W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Rozpoczynamy naszą lekcję religii, która będzie poświęcona momentowi, w którym Mieszko Pierwszy przyjął chrzest. Bo tematem naszej dzisiejszej katechezy jest włączenie narodu polskiego do Kościoła, chrzest Polski. Początki Kościoła katolickiego w Polsce datują się od dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, gdy Mieszko Pierwszy wraz Gdy Mieszko Pierwszy wraz ze swoim otoczeniem przyjął chrzest. Przyjmuje się, że nastąpiło to czternastego kwietnia dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Od tego momentu rozpoczął się proces chrystianizacji Księstwa Polskiego. W roku dziewięćset sześćdziesiątym ósmym utworzono pierwsze biskupstwo z ośrodkiem w Poznaniu, a w roku tysięcznym arcybiskupstwo w Gnieźnie i biskupstwa w Krakowie, Kołobrzegu i Wrocławiu. Potem zaczęto tworzyć pierwsze klasztory. Pierwszym arcybiskupem gnieźnieńskim został Radzimir Gaudenty, brat biskupa Wojciecha. O świętym Wojciechu mówiliśmy sobie na naszej os- ostatniej katechezie. I wiemy, w jakim celu święty Wojciech przybył na polską ziemię, dokąd święty Wojciech wyruszył. W celu krzewienia wiary chrześcijańskiej i dalej, co się wydarzyło na terenie Polski. Biskup Wojciech podróżował łodzią do Gdańska, aby dotrzeć do Prus. Przypominam. W czasie podróży głosił Słowo Boże. Ci, którzy uwierzyli, przyjmowali z jego rąk chrzest.
Zbawcza misja Chrystusa powinna dotrzeć do wszystkich krańców ziemi. Od... I teraz posłuchajcie tekstu. Gdy to usłyszeli, przejęli się do głębi serca. Cóż mamy czynić, bracia? Pytali Piotra i pozostałych apostołów. Nawróćcie się, powiedział do nich Piotr, i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a weźmiecie w darze Ducha Świętego. Bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są z daleka, a których powoła Pan Bóg nasz. Jeszcze raz ten tekst przeczytam, bo potem na podstawie tego tekstu będziecie mogli sobie dalej uzupełnić pewne rzeczy. Gdy to usłyszeli, przejęli się do głębi serca. Cóż mamy czynić, bracia? Zapytali Piotra i pozostałych apostołów. Nawróćcie się, powiedział do nich, i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a weźmiecie w darze Ducha Świętego. Bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są z daleka, a których powołał Pan Bóg nasz. I to macie, moje drogie dzieci, ćwiczenie numer jeden w waszych zeszytach ćwiczeń. Później na podstawie tego tekstu, który wam przeczytałem, uzupełnicie sobie słowa, albo też macie go przesłanego w całości, więc możecie sobie w bardzo prosty sposób po prostu to wszystko uzupełnić. Jezus wzywa nas do nawrócenia. To wezwanie jest istotnym elementem głoszenia Królestwa. Czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. W przepowiadaniu Kościoła to wezwanie jest skierowane najpierw do tych, którzy nie znają Jezusa Chrystusa i Jego Ewangelii. W ten sposób chrzest jest głównym miejscem pierwszego i podstawowego nawrócenia. Przez wiarę w dobrą nowinę i przez chrzest człowiek wyrzeka się zła i uzyskuje zbawienie, to znaczy odpuszczenie wszystkich grzechów. I Mieszko Pierwszy, którego widzimy tutaj na tym zdjęciu, przyjmuje chrzest, a wraz z nim chrzest przyjmuje cała a wraz z nim przyjmuje cały dwór. Robi, i mamy w dziewięćset sześćdziesiątym piątym małżeństwo Mieszka pierwszego i Dobrawy, Dąbrówki, przyjęcie chrztu przez księcia Mieszka pierwszego, a dwór następnie chrystianizacja narodu, sojusz z Czechami i w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku chrzest Polski, a w dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim oddanie Polski pod opiekę papieża. I tutaj mamy takie zdjęcie Mieszka pierwszego z Dobrawą. Chrzest, bo o nim ciągle mówimy. I przyczyny: uniknięcie podporządkowania przez dominujące wówczas w Europie państwo cesarskie, sojusz z Czechami, chęć wzmocnienia autorytetu władcy, polepszenie funkcjonowania państwa, wzmocnienie więzi między ludźmi. Znaczenie chrztu: przyjęcie jednolitej wiary, odejście od politeizmu. Politeizm jest to wiara w wielu bogów. Chrześcijaństwo jest religią monoteistyczną, czyli wyznającą wiarę w jednego Boga. Umocnienie Polski <clears throat> przez organizację kościelną, utożsamianie się z Europą, w której dominowało chrześcijaństwo. Autorytet władcy jako pomazańca Bożego, polityka z sąsiednimi państwami, na przykład z Czechami, unikanie także najazdów z obcych stron w celu, jakim celu te obce państwa najeżdżały? Żeby zdobywać tereny pod przykrywką chrystianizacji. Wzmocnienie pozycji Polski na tle innych, Euro, innych krajów europejskich, umocnienie wewnętrznej struktury, zjednoczenie ludzi przez wiarę w jednego Boga, przyjęcie chrztu to akt kulturowy i polityczny, ale także rozwój szkolnictwa i wiele, i co jeszcze, umocniło także znaczenie wobec mu poddanych narodów. Do Polski zaczęli przybywać duchowni, byli to ludzie wykształceni, umieli pisać i czytać, a poza tym znali łacinę, niezwykle ważną w kontaktach międzynarodowych. Zatem duchowni nie tylko uczyli zasad religii chrześcijańskiej, ale służyli także pomocą władcy. Oprócz tego znali tajniki uprawy roli, co przyczyniło się do rozwoju gospodarki rolnej państwa Polan. Znali także nowe narzędzia rolne, zasady osuszania podmokłych terenów, system dwupolówki, przemiennej uprawy dwóch pól, aby zapobiec nadmiernemu wyławianiu gleby. Przywieźli ze sobą drogocenne łacińskie księgi kościelne.
Chrzest zatem stworzył dostęp do łacińskiej cywilizacji i kultury, którą duchowni przekazywali wraz z głoszeniem praw wiary. Następcą Mieszka Pierwszego był Bolesław Chrobry, który kontynuował politykę swojego ojca. Historyczne wspomnienie chrztu Polski jest impulsem do odnowienia naszej wiary, znajomości przeszłości pozwala nam odkryć i doceniać chrześcijańskie korzenie, z których po prostu wyrastamy. Od ponad tysiąca lat <clears throat> naród polski przynależy do Kościoła. I moi drodzy, później zrobicie sobie ćwiczenie numer trzy, tutaj widzimy, zamalujemy te kratki i to sobie weźmiemy i zrobimy. I moje drogie słoneczka, na ten nasz dzisiejszy dzień, żeby był szczęśliwy, żeby był piękny, wspaniały, pomódlmy się. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.